Dzień dobry, dzień dobry! Z góry przepraszam za moją fryzurę, po prostu nie uczesałem się rano. Tak się zdarza. Słuchajcie, chcieliście filmów z bazy, więc dzisiaj, dzisiejszy odcinek będzie z remontu. Znajdujemy się na naszym poddaszu, gdzie już nie pamiętam kiedy, chyba kilka lat temu <laughs> zaczęliśmy tutaj adaptować to pomieszczenie, no poddasze, po prostu chcemy tu zrobić sypialnię.
Dwa i pół roku temu chyba.
Tak, ale idzie nam to po, po prostu jak krew z nosa, bo yy, no, kto nas ogląda, to wie, że nie mieszkamy na co dzień w Polsce, tylko, tylko w Holandii i robimy to w wolnej chwili. Teraz też korzystamy z tego, że, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, przyjechali rodzice Dorendy i dzięki temu opiekują się Lisą, bo z Lisą nie jesteśmy w stanie tutaj po prostu na górę wejść, bo nie możemy jej tu zabrać, to mamy wełnę mineralną, po prostu tutaj pyli i tak dalej, nie chcemy jej narażać na jakieś takie niebezpieczeństwa, więc ona może być na dole albo gdzieś na zewnątrz. Więc mama poszła na spacer, tata sobie coś tam pomaga też na dole, a my zabudowujemy dalszą część ściany.
Już zaczęliśmy troszeczkę bez was, bo te, ten kawałek jest nowy od poprzedniego odcinku o strychu. I ten też.
Tak. Mamy taki problem, że chodzi nam tutaj zwierz, jakiś taki straszny, nie wiem, kuna, łasica czy coś takiego i prawdopodobnie robi sobie jakieś takie ścieżki w, w wełnie.
Tak.
Ja co prawda postarałem się, zabudowałem tam od zewnątrz, tak żeby nie wchodził, ale wiecie, ze zwierzęciem nie wygrasz, <laughs> więc trzeba by mieć giwerę, żeby go <laughs> odszczelić, ale tego też nie chcemy robić, bo my lubimy zwierzęta.
Znalazł inną dziurę.
Na przykład hodujemy pająki, słuchajcie, mamy tam na dole y, całe statko pajączków. <laughs> No więc
Poza tym trudno by było odstrzelać z tego względu, że nie widzieliśmy tego zwierzęcia jeszcze.
tak. No więc słuchajcie, pracujemy. No po, może ty powiedz, Dorenda, co robimy teraz?
Teraz obudujemy, obudowujemy okno. Robimy tutaj no, stelaż, taki, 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 o, taką konstrukcję z, z profili i płyt.
Z płyt.
Trzeba tutaj włożyć jeszcze trochę wełny, tą deseczkę już mamy. A potem boki. I potem ten kawałek i potem najważniejsze tutaj, bo jak tutaj zamkniemy, to już będzie tutaj cieplej, bo ciepło nie u-, ucieknie na tamtą stronę, gdzie nie ma izolacji.
To będą jakby takie dwie strefy. Ta strefa ma być ciepła, a ta strefa tam ma być zimna, ponieważ też tam mamy wywietrzniki z łazienki. Tam chcemy, żeby był przewiew, po prostu temperatura taka zbliżona do naturalnej. No ale tutaj chcemy dobrze zaizolować, bo to ma być nasza sypialnia. Budujemy stelaż. Idzie nam coraz lepiej.
Teraz montowaliśmy tutaj. No robimy tak troszeczkę może naokoło, ale no takie są warunki i po prostu yy, musimy się dostosowywać. Problem jest w tym, że tutaj nie mamy prostych kątów i <laughs> nie możemy tak jakby lecieć z metrami, że kładziesz poziomy piony i to leci szybko. Tutaj dużo jest tak zwanej kombinacji. No, ale cóż. I do tego jeszcze ocieplenie, kable, gniazda, więc tym bardziej ten czas schodzi, ale robota posuwa się naprzód. To najważniejsze. Jeśli się spodziewacie, że będą jakieś spektakularne efekty, to musicie się wstrzymać. Na pewno w tym odcinku nie zrobimy tego wszystkiego. No, u nas praca nie idzie zbyt szybko. Staramy się robić za to bardzo dokładnie, ale mamy bardzo dużo różnych docinek. Do tego jeszcze dochodzi yy, kręcenie, więc ten czas się po prostu dłuży. No, sorry. Dla was to jeden odcinek, a dla nas to kolejny dzień, <laughs> więc witamy się jeszcze raz.
Dlatego
<laughs> Słuchajcie, praca idzie do przodu. Będziemy mo- montować, yy, przykręcać ostatni moduł yy, tej ściany. On już jest przygotowany do przykręcenia. Jest wymierzony, przycięty, przypasowany i zamontowane są też. Od razu puszkę sobie montujemy, żeby było łatwiej. To będzie puszka podwójna, ponieważ z jednej strony będzie zasilanie dwieście trzydzieści, a z drugiej strony robimy gniazdka sieciowe. Jakby tutaj jakiś komputer kiedyś trzeba było podłączyć, albo jakiś tuner do telewizji, no
wtedy Maciek może leżąc w łóżku montować wam filmy.
montować. Tak.
I mieć dobry, szybki dostęp do dysku sieciowego na przykład.
Tak, więc zrobiliśmy przy okazji całą logistykę i nagle się okazało, że już y, sześć kabli mamy puszczonych, a <laughs> sieciowych, tak, a to jeszcze nie koniec.
Sieciowych.
Bo to tylko tutaj u góry, a jeszcze trzeba obstawić y, pomieszczenia niżej, jeszcze trzeba obstawić y, tak naprawdę piwnicę.
Cały dom będzie przygotowany na, na wszelkie możliwe scenariusze, jak będziemy mogli chcieć coś gdzie instalować.
No więc to jest gotowe.
Została nam ta ściana za dorendą, tylko tutaj jest kłopot taki, czy kłopot, nie kłopot. Zobaczcie, że tutaj są płyty. Tych płyt jest chyba siedem. Tu musimy zabudować ściankę i musimy zrobić drzwi na drugą stronę. Te drzwi będą węższe niż płyta. Więc musimy chyba teraz te wszystkie płyty przenieść na drugą stronę, no bo później jak zbudujemy ściankę, no to już nic z tymi płytami nie zrobimy. Chyba jednak też okazało się, że za dużo tych płyt zamówiliśmy. Nie wiem, po co nam jeszcze siedem całych płyt.
Właśnie, więc może się okazać, że wszystko tam przeniesiemy, a potem nam zostaną dwie całe płyty, które będą kiedyś potrzebne gdzie indziej, a nie będzie jak je wynieść.
Znaczy, teoretycznie jest szansa je wynieść, bo można tam otworzyć yy, te świetliki, więc jakoś z drabiny by się dało to zrobić.
Aha, no tak. Może tak. <laughs>
No więc słuchajcie, gasimy kamerę, rozkminiamy co robimy, wy się dowiadujecie za chwilkę. No to mamy zabawę z przenoszeniem płyt, na szczęście są lekkie, ale jest ich siedem.
A i dołem.
No, to tego raczej już nie, nie zamienimy, bo tu jest za mało miejsca.
A no.
<coughs> Jest oczywiście przeszkoda w międzyczasie, bo jest murek. Murek specjalnie musiał być zbudowany, bo tam idą rury. A, tak, czekajcie, obrócę kamerę. O. <laughs>
Uważaj na kabel.
Aha.
Połóżmy od razu.
Równo, nie?
No.
A, no to dwie już są. To jeszcze pięć. Także na spokojnie, to już bez kamerki, tak.
Damy radę.
No to są płyty w nowym miejscu. Tam jedną zostawiliśmy, no bo jeszcze z tamtej strony musimy robić ściankę, więc żeby została tam, będzie mniej noszenia. Nie wiem, ile zużyjemy, czy nie mamy za mało, za dużo, tak jak już mówiliśmy, ale docelowo też będzie trzeba tutaj zabudować, tutaj gdzie widzicie kominy. Tam są kominy, o za mną. Tu, tu, tu. Więc no może tych płyt jeszcze trochę jednak zejdzie.
No, tam jedną, dwie, trzy, cztery myślę, że spokojnie zużyjemy.
Tak. A ja myślę też, że jak nam zostanie, to po prostu sobie zabudujemy tutaj te...
Może.
Przy tych oknach, tu są takie pustaki.
Kiedyś, jak będziemy mieli dużo czasu.
No to akurat na kleju może iść szybko.
Może.
No, no więc tak, robota się do przodu posuwa, a to najważniejsze.
Mamy fajną, dużą, o, moja głowa, piłę z Holandii przywiezioną. Jak widzieliście, zaczęliśmy ciąć. To będzie konstrukcja, yy, gdzie zamontujemy później drzwi, czyli przejście między sypialnią a strychem. No, jakoś to rozkminiamy. Na razie wam jeszcze nie powiem dokładnie co i jak, bo jesteśmy w trakcie procesu twórczego. To znaczy już trochę wiemy.
Poza tym łatwiej jest pokazać niż wyjaśnić, opowiadać.
Ale możemy już coś zacząć montować, czy jeszcze coś przytniemy?
Tak, ten, ten kawałek możemy montować.
Okej. Okay. Coś takiego. To będzie.
No. Mniej więcej do tej kreski, ale najlepiej ustalić to jeszcze dokładniej.
Do której kreski? To raczej chyba nie, bo, bo wtedy nie będzie chyba pionu.
Za pomocą tego. Tak, patrzyłam mniej więcej. Jest. Udało się.
Co?
No nie, nie, jest okej. Jest okej.
To czekaj, dokręcę. No to się dociągnie też. Tak. No to pierwszy kawałek zamontowany. Tutaj będzie szła ściana w tym, w tą stronę. Tutaj będą drzwi. I tu wymie- ile dorenda? sześćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt otwór drzwiowy i dalej ściana aż tam do końca. No idzie powolutku, no bo wykorzystujemy różne materiały, które gdzieś nam tam zalegają. Tam jest taki nasz składzik z materiałami, więc nie spieszy nam się, na spokojnie.
No to zobaczcie, właśnie zbudowaliśmy framugę. Tutaj będą drzwi z jednej strony i z drugiej strony, żeby cieplej było. Ewentualnie pomiędzy możemy wsadzić tymczasowo jakąś izolację, jeśli długo nie będziemy tu chodzić. No i teraz trzeba będzie to tutaj zbudować z jednej strony i też potem z drugiej strony, żeby było zamknięte. Tutaj będą płyty gipsowe, tak jak wszędzie. I wtedy już będzie gotowe. Ale to brzmi tak, jakby to było mało, a ja podejrzewam, że z tydzień <laughs> pracy z tego będzie.
A ja bym chciał, żebyśmy to zrobili dzisiaj, przynajmniej te gipskartony, bo wydaje mi się, że z tym nie będzie dużo pracy. Ale jak zawsze czas pokaże. <laughs> To mamy postępy. Zrobiliśmy konstrukcję, także za chwilę możemy montować płyty. Yy, tu jeszcze musimy dokupić, zaraz wam to pokażę bliżej. Tutaj jeszcze muszę kupić podwójną puszkę, bo zapomniałem, że tutaj jeszcze mam kabel do włącznika tutaj świateł, więc tutaj będzie gniazdko elektryczne normalnie i obok będzie przełącznik do światła, tylko że muszę kupić podwójną puszkę. Zapomniałem. Montowałem pojedynczą.
To jest gotowe, więc jak tylko będą puszki, to można kręcić płytę. Tutaj, tak jak wiecie, będą drzwi. No i tu już wszystko jest przygotowane, tylko dotnę tutaj słupek i też już można kręcić płytę. No, więc jak to zrobimy, to prawdopodobnie będzie można wymyślać te drzwi. Jak je zrobić, z jakiego materiału, jak zamontować zawiasy. No, jeszcze nas trochę zabawy czeka. Ale najważniejsze, że robota idzie do przodu.
Znalazłam kawałek, który na pewno ma kąt prosty. Tu jest tak fabrycznie pomalowane, więc wiem, że my tego nie cięliśmy. Bo nie mamy nic takiego, żeby sprawdzić, czy jakiś kąt jest prosty. Chodzi o to, że tutaj podłoga i to, to jest kąt prosty i wtedy będziemy wiedzieli, jak, jak ciąć tą płytę. No, a się okazuje, że nie jest. Bo tu, tu jest, tu się zlicuje, a tu, tu to wystaje cztery milimetry.
No niestety. Niestety nie ma kąta prostego, ale jakbyśmy mieli poziomicę laserową, to by nam te yy, rzeczy rozwiązała. Nie musielibyśmy nic przykładać, byśmy dokładnie wiedzieli. Wtedy można odrysować kreską, zmierzyć. No ale nic, musimy sobie radzić tak jak takimi sposobami, na jakie nas stać aktualnie.
No jak widzicie, już będzie, już wygląda jak ścianka. Wszystko przykryte folią. Bo zaraz będziemy kręcić pierwszy kawałek płyty gipskartonowej. No i wtedy już ten kąt będzie gotowy. Potem jeszcze tamtą trzeba kupić najpierw podwójną puszkę, zanim to dokończymy. No i to na końcu. No i tutaj jest jeszcze taki pasek.
To na dzisiaj kończymy. Przymocowaliśmy tą płytę. No, muszę, musimy jechać do sklepu kupić podwójną puszkę i pewnie jeszcze coś, bo zawsze się coś znajduje, że trzeba kupić. Słuchajcie, tak, okna tak, tak, właśnie, bo w tych wnękach, tam, tam pewnie widać te wnęki, to będziemy montować okna z jednej i z drugiej strony.
Musimy zamówić okna przede wszystkim.
Okna też będą miały taką funkcję, żeby tutaj przede wszystkim wietrzyć, żeby no, było widać, czy jest dzień, czy jest noc, czy trzeba wstawać, czy można jeszcze spać, ale też tak pomyśleliśmy, nawet no, pokazywałem ten vlog z pożaru, że jakby nam się tak zapaliło, a my byśmy tutaj spali na przykład i jest ta klapa, to jakbyśmy stąd uciekali, no to właśnie takie okno może się wtedy okazać oknem ratunkowym, oknem życia.
Będzie trochę wysoko, ale lepiej niż nic, nie?
No, lepiej po prostu wskoczyć, złamać rękę, niż spłonąć żywcem. No, słuchajcie, kończymy. Ja mam chyba w tej formie zmontuję ten vlog, bo Nie wiem, kiedy tutaj wrócimy pracować dalej, bo jutro rano wyjeżdżają rodzice Dorendy i nie będzie się miał kto zajmować Lisą, a my tutaj po prostu, no naj, najłatwiej nam się pracuje w dwójkę, bo jest, no bo jest to zagmatwane, trzeba coś przytrzymać, zmierzyć. No chyba że jakoś się uda w jedną osobę, ale to jeszcze...
No teraz już będą małe kawałki, więc teoretycznie jest to możliwe.
Może znajdziemy jeszcze opiekę, może moja mama się jakoś tam podejmie pół dnia, żeby zostać z Lisą, więc wtedy sobie tu przyjedziemy coś popracować, o czym się na pewno dowiecie w kolejnym odcinku. Także słuchajcie, na razie kończymy. Miło, że jesteście z nami, bardzo się cieszymy. Jak się podobało, to oczywiście proszę o łapkę w górę, jakiś tam, jakąś subskrypcję, bo jak patrzę na statystyki, to większość ludzi, która nas ogląda, nas nie subskrybuje. A to szkoda, bo wtedy nie wiecie, że jest nowy odcinek, a u nas w odcinkach zawsze coś ciekawego. Niedługo będzie tutaj super antresola. <laughs> Także czekajcie. Na razie, do widzenia, pa, hej!
Pa!